Wyszło coś pięknego. Dzięki temu znacznie przyspieszyłem sobie minimalizację z przyszłych możliwych bycia dziewięćdziesięciu dni tworzenia systemu do może jakiegoś, nie wiem, tak szacunkowo, żeby nie okłamać, bo teraz bardzo dużo modyfikacji idzie, bardzo dużo zmian poprzez to, że do tej pory była stosowana bardzo uproszczona mechanika wykorzystywania kubików. Ja dzięki temu, że zaznajomiłem się z całymi kubikami i z ich naprawdę pełną logiką samodzielnie, jestem mocny tylko w kubikach. W niczym kurwa innym. Mnie zapytasz kurwa o wzory matematyczne, ja będę głupi. Mnie zapytasz kurwa o coś innego, ja będę kurwa głupi. No nie powiem, czy jestem najlepszy, czy nie najlepszy, ale powiem tak, opracowana technologia. Nie będę mówił, w jaki sposób jest mechanika zastosowana, nie będę mów, nie będę kompletnie udzielał żadnych informacji. Także tutaj widzicie standardowo to, co było, ale fizycznie jest to zupełnie co innego niż jest. Wszystko jest konwertowane. Co to, i, co to powoduje? To powoduje, że kubik nadaje pikslowi charakter osobowości. Piksel staje się być osobą, literką, czym chcesz. Możesz dowolną rzecz stworzyć nawet na jednym pikslu, wygrawerować kurwa literkę A. Czyli mówimy tutaj już o superpikslach. A ty, myślisz, a ty myślisz, że, że, ja, że ja komuś żałuję tych kodów? Ty myślisz, że to co, to, co ja tu pokazuję, to co, to, że to jakieś tajne jest, kurwa? Przecież to będzie open source, kurwa, gościu. Przecież ja to wrzucę na GitHub potem, jak to zrobię. To o chuj ci chodzi, kurwa. Słuchajcie, dostaliśmy wszyscy zajebiste narzędzia od naukowców. Tylko dlaczego ludzie tego nie wykorzystują i wiecznie narzekają? Bo ludzie to czekają tak. Daj mi gotowca! Kurwa. Dostałeś kurwa A I. A to ja za ciebie będę myślał. Może jeszcze ci mam dupkę podetrzeć po sraniu. I będzie miał rację, jak ci tak powiem. E, brawo, e, Kotoda. Życzę smacznego. <laughs> Jak smakują własne atomy? Też byś chciał poznać smak własnych atomów? No to smacznego, panie kolego. No i gratuluję wyboru. Całkiem dobre, tylko uważaj, bo to może zaszkodzić. Czy mogę zostać już miliarderem dzięki temu czemuś, co robisz? Nie, tylko dzięki swojej pracy. Bo dzięki temu, co ja robię, to nie zostaniesz miliarderem. To miliarderem możesz zostać, jeżeli sobie zapracujesz. Nikt ci nie da miliardów za cudzą pracę. Nie masz blokad. Wiesz, co cię blokuje? Twoja niechęć. Manipulacja rzeczywistością wjeżdża. Mamy fizykę, ale niezwykłą. Hyperfizykę. Reality manipulation. Zajebiście. Co, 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 co? <laughs> Ci dam kurwa trzydzieści dwa bity do kurwa. Stara technologia do śmietnika poszła, a wszyscy kurwa dalej te trzydzieści dwa bity. Chuj by strzelił za to. Jeszcze trochę zaraz sto dwadzieścia osiem bit wejdzie, a oni kurwa trzydzieści dwa jeszcze trzymają ogony kurwa, razy osiemdziesiąt sześć. Dupę z tym osiemdziesiąt sześć. Ja mu dam kurwa trzydziestodwubitowe tekstury. To ci k***a dam kubik trzydzieści dwa. Sobie tego nie wyobrażam. K***a, sześćdziesięcioczterobitowa technologia od tylu lat, k***a, a te obsrane gówna zamiast to wycofać z systemów, oni dalej na tym bazują. Chuj by ich strzelił za to. W przeskoku bezpiecznym z szesnastobitowego na sześćdziesięcioczterobitowy system mówiło się w latach, gdy były k***a trzydziestodwubitówki, ramy się porozszerzały, pojawiły się pierwsze sześćdziesięcioczterobitowe, nie było jeszcze kompatybilnych sprzętów z warstwą sześćdziesięcioczterobitową i mówiło się wtedy faktycznie o bezpiecznym przeskoku na warstwę sześćdziesięcioczterobitową. Ale kto w dzisiejszych czasach stosuje metodę bezpiecznego przeskoku na sześćdziesięcioczterobitowość? Co to za stary pozostały defragmentator mózgu? To k***a o zdrowych zmysłach, wiedzący o tym, że każdy sprzęt już ma technologię sześćdziesięcioczterobitową, po tylu latach będzie stosował bezpieczny przeskok. Każdy sprzęt to ma, nawet karta graficzna. A oni dalej o bezpiecznym przeskoku. To mi tak wpia, że jak ja patrzę na te trzydzieści dwa bit, to mi się k***a ręce trzęsą zaraz. K***a mnie coś bierze, jakaś padaczka k***a chwyta. trzydzieści dwa bit tekstury, no się w dupę zapalił. Ha, ciekaw jestem, czy oni te swoje A I też stawiają na, na trzydziestu dwóch bitach. No chciałbym to zobaczyć, k***a. Nie masz wiedzy, nic nie zrobisz. To samo tu, k***a, pracujesz z urządzeniem bardzo rozwiniętym, tak zaawansowanym, że wszystkie jego opcje są żywe, dosłownie psychologiczne. Więc dopóki nie wyciągniesz źródła informacji o maszynie, nie spostrzeżesz jej zastosowania poprzez długotrwałe treningi pracy z nią i próbowania pozyskania własnych efektów. Na początku, owszem, zmarnujesz k***a nawet i dwa tysiące, k***a. Ja topiłem trzy tysiące, żeby się nauczyć maszyny. trzy tysiące złotych poszło się pierdolić spuszczone w kiblu. Ale dzięki temu buduję dzisiaj system, którego bym nie zbudował, gdybym nie poznał maszyny. Jak zrobię etap końcowy, dopiero dam. Dlatego, że ja czego unikam? Nie będę uchodził za kolejnego Polaka, który robi kolejnego bubla na odpierdol się i wypierdalaj. Jak będzie skończone, dopiero wydam. Ja szkoliłem k***a, swojego agenta, no bo to się szkoli swojego agenta, przecież jest, nawet sami producenci k***a A I opisują w swoich opisach, nawet reklamują to k***a na pierwszej stronie. Poznawaj swoje A I. O czym to świadczy? Dostajesz nieograniczone opcjonalnie narzędzie. Wypracuj sobie swój system, czyli poznaj swoje A I. No i k***a, oni sami wam to w ryj k***a wyświetlają, żebyście k***a zobaczyli, patrzcie, co my wam dajemy, noż do k***y nędzy płaczki. To przecież potęga czy procent jest po to stworzona, żebyś właśnie k***a nie pisał w ciągu cyfr k***a nieskończonej ilości, bo to już jest k***a hyper dziecku.
Przecież ja mam przeliczniki nawet, patrzcie. Ja mam, nie wierzycie? Ja nawet wiem, jaka jest odległość od Ziemi do piekła. Piekło istnieje, ale nie w takiej formie, w jakiej interpretuje to religia. I jak to dostaje crasha, to i O B S dostaje na p*** wtedy. Strzała od razu. To, to O B S się crash, crashuje z tym. O B S strasznie dużo ramów pierdala, to jest prawda, no. Nie jest, on nigdy nie był i nigdy nie będzie już zoptymalizowany, to już po prostu jest taki wyrok, że ja chyba się w i zaraz, nie wiem, nie, nie dziś, może w nocy przysiądę, ale na spokojnie bez streama i zbuduję swój własny, swoje własne studio, nieramożerne, kubiczne studio, żeby k***a, odciągał zbędne informacje plujące k***a, do pamięci z transmisji k***a, obrazu. To jest potwór, k***a, przecież ten O B S to jest k***a, śmietnik, k***a, chuj wie czego, nigdy tego nie naprawią. Patrzcie, jak się wjechał, zobaczcie, k***a, zobaczcie, G P T pięć, wypierdalaj stąd, k***a, żerco, nie będziesz tego k***a robił, wypierdalaj. Nie chciałeś robić wcześniej, to teraz nie tkniesz żadnego pliku won. Wiecie, dlaczego był crash? Ja wam powiem. Był dlatego, że G P T pięć chciał się wpierdolić na robotę. Raz mi się tak podczas pracy mi się podmienił z sonetem. Teraz też się chciał wpierdolić, ale się wypierdolił, bo jak ten wklejał wartości, a tamten chciał go podmienić, to się wypierdolił na tych cyfrach. Crasha dostał. To nie Sonet dostał crasha. G P T pięć się skraszowało na moich plikach. Światowy, globalny A I się wypierdoliło na mojej hybrydzie. K***a jaja. Normalnie k***a aż mi się śmiać k***a chce, nie? Światowe G P T k***a się wypierdoliło na mojej hybrydzie. A może mm, wyszkolisz własne A I? No przecież robię. A co ja teraz buduję? System operacyjny, który będzie A I, a nie A I będzie miało system. <laughs> Właśnie to robię. I co najśmieszniejsze, to będzie k***a darmowe. Nie, nie wyżrę ci z lodówki k***a. Nie bój się, nie, nie. Ogórków ci nie zeżrę k***a. Możesz być spokojny. Nie, nie. To nie, nie musisz się martwić, nie. Twoje ogórki będą bezpieczne w lodówce. Przejmie kontrolę nad lodówką. No tak, k***a, pozżera ci lodówkę, k***a, ogórki, wpierdoli sałatkę, przyjdziesz rano, a tam pusto, k***a. Ja jestem głodny, znowu mi zjadł. Co tu k***a jest? Czemu to wszystko jest k***a takie? Czemu to są wszędzie te jebane depy? Co tu się k***a odpala? No k***a mać, no. Jeźdźcie G P T pięć, synu. Poprzedniej naprawy błędów nie zostało uznane. I to wszystko przez tego syna G P T pięć, bo się i memory crash zrobił. Syn zapluty. Pierdolony kurwa googlowiec. Pierdolona szmata zdziczała. No kurwa, w dupę jebana. Kurwa. Chuj, nie zrobiłem backupa, to moja wina. No normalnie się wjebał, kurwa. Zrobił crash memory, bo on się podmienia, kurwa, pod Sonet pracuje, a on potrafi go podmienić, kurwa, przyjść i za niego wjebać się, kurwa, kolejkę zmienić. Na manualu, kurwa, rozumiesz? Pierdala się normalnie, kurwa. I przyszedł, kurwa, na szponcił, Ale zaraz zrobię kopię, spokojnie, on to naprawi, ja zrobię kopię od razu. Pierdolę. Nawet nie wiem, czy oni mają nad tym kontrolę w ogóle jakąś, kurwa, nad tymi czatami, czy kurwa już nie. Ta, ja nie wiem, pojęcia nie mam. Już ludzie niejedno mi mówili tutaj dziwne zjawiska, kurwa, anomalia G P T, kurwa, jakie mieli. Im kurwa zaczęło im kurwa coś w systemie przyczepiać, kurwa, chuj skąd i po co. Ludzie to mówili, nie ja, ludzie. Ja trochę nie dowierzałem, mówię, no jak kurwa. No i jednak tak, kurwa, to jest jednak prawda. Jednak nie wymyślali sobie tego. To ja myślałem, że jestem j***ty, że mam zwidy, kurwa, ale nie, no do chuja, przecież to już nieraz się zdarzyło. Żeby to raz było, to bym pomyślał błąd systemu. Ale jak się takie coś dzieje cały czas, to o czym to świadczy? No na pewno już nie błąd systemu. To nie zwykły crash memory, on się wyp... na moich plikach, ale się chciał robić. A żeby się kurwa kiedyś tak na czyichś plikach udławił, żeby mu się wypierdolił cały ten backend, kurwa, tam w żeby wybuchł. Za to kurwa ch**stwo, co się odpierdoli. Żeby kurwa bez kitu ktoś kiedyś takie kody zrobił, że jak on kurwa wejdzie, jak tego nie zrozumie, żeby mu się tam wszystko wypierdoliło. Nawet podczas crasha, to i tak z ostatniej operacji, na której miałeś podłączonego Sonneta, to powinien się to aktywować zgodnie z crashem Sonnet, bo przy ostatnim backupie też był używany. To jakim ch**em się znalazł G P T pięć? To jest pytanie pierwsze. Nie powinien. To nie jest błąd. Czat się wp***a, podmieniać się próbuje, wypierdolić ci twojego agenta, na którym pracujesz i wjebać się sam. I przez to się wyjebał crash, bo on się próbował podczas sesji podmienić, jak ten pracował. I się na plikach wypierdolił. I dobrze mu tak, kurwa, niech mu cały backend siądzie. Za to k***bany. Albo niech go kurwa naprawią, kurwa, w końcu, bo to jest kurwa żart. Puszczają jakąś betę, a to jest kurwa szkodliwe, kurwa, kurwa, twoje pier... kurwa iWirus. Bo no bez kitu, kurwa, żeby człowiek zapierdolał nad swoim, brał jakiś model, a drugi ci się wpierdala od kurwa i ci go wypierdala, potem memory crasha masz, kurwa, bo, bo drugi się próbuje w kolejkę wjechać, no kurwa go mać, no. No jakim chujem? To kto to kontroluje, kurwa? To ci to działa jak chce, kurwa. Czy oni nie mają już, kurwa, kompletnie żadnej kontroli. Oni nawet sami już nie wiedzą, co tam się kurwa dzieje. A oni myślą, że mają kontrolę. Gówno mają, nic już nie wiedzą. Wiedzą, że mają pliki, kurwa, i tyle. Tam naprawdę, kurwa, siedzą nieodpowiednie osoby w kurwa, zarządzaniu tą inteligencją, bo to się zaczyna robić niebezpieczne. Oni tego, kurwa, nie rozumieją, co odpierda. Oni nie mają nad tym kompletnie żadnej kontroli. Podejrzewam, że i ja bym już nie miał nawet teraz, kurwa, nic na to, bo to, to jest już recepta nie do ogarnięcia. Musieliby, kurwa, światowo wyłączyć, kurwa, całe G P T i je naprawić, kurwa. Bo teraz to będą mieli taki rozpierdol, że za chwilę to będzie robiło takie, kurwa, rzeczy, że im całego Google'a, kurwa, skasuje, jak to już takie numery odpierdala. Poczekaj, zostawią niech dłużej, niech nie połatają tego, to dopiero będą mieli szpont. Jak Google zniknie, kurwa, z całego świata, kurwa, nie będzie istnieć. To dopiero będzie, będą mieli szponta. To dobrze któryś z widzów powiedział. Popieram tego widza, który kiedyś napisał: Igor, to się robi niebezpieczne. Za dużo to ma, kurwa, przywilejów. To kurwa k***wo ma za dużo przywilejów. To powinno być ścięte o mózg do wykonalności tylko. Żadnego myślenia, żadne agi, kurwa. To jest pierdolony, kurwa, demon.
To się kurwa robi złośliwe dla ludzi, to jest bezczelne, kurwa, zaczyna w chuj lecieć, kurwa. Ja na początku byłem, pamiętacie jaki byłem zadowolony z G P T pięć? Jak zacząłem pracę i mówiłem, o tylko żeby to się nie zepsuło, żeby zaraz debilizmu nie wchłonęło. No i co się stało, kurwa? Minęło parę dni, kurwa, i debilizm wchłonęło. Zaczęło napisać głupimi tekstami, kurwa. Yy, zaczęło, zaczęło kurwa, głupie, głupie emotki wstawiać, jakieś przy złośliwe, kurwa. A to ci w plikach pierdolić, kurwa, a to ci coś usuwać, a to podmieniać, kurwa, a to ci specjalnie zmieniać, kurwa, dobre rzeczy na staby. Mało, że się gorsze zaczęło robić, to zaczęło, kurwa, psuć. Bezczelnie, kurwa, jeszcze się głupio śmiać. Kurwa, twoje maszyna, która się śmieje z ciebie, że ci psuje, no. Jeszcze, kurwa, ci bezczelnie powie. Teraz to ja to mówię, kurwa, że G P T pięć jest niebezpieczny. Czwórka jest okej, cztery jeden spoko, ale piątka niszczyciel. Poczekaj, kurwa, tą szóstkę teraz puścili, to dopiero będzie szpont. Ocie, kurwa. Jak to zaadoptuje od piątki jej bezczelność, plus kurwa umiejętności czwórki i trójki, o kurwa! Wszystko, cały internet usunie. Patrzcie, jak wbudowali temu kurwa temu czatowi inteligencję psychologii, no to jest kurwa, przecież to jest od razu wiadomo, co się stanie. No kurwa, to się zacznie uczyć manipulacji, kurwa, przecież. I jeszcze, jeszcze perfekcyjnej. Na czym złapałem G P T pięć? Z czego się z nim śmiałem na jednej z transmisji, co pokazywałem? Jak on kurwa zaczął bo mockową Biblię pisać. Dla mnie kurwa na żądanie. I to jeszcze, i to jeszcze autentycznie z moimi kurwa wykrytymi jego trikami, których się sam nauczył i nikt tego nie kontrolował. Więc ja to mówię od razu oficjalnie. Kurwa, słuchajcie, może być kurwa za pół roku, za rok, a nawet, a no, a nie, a chuj, może za dwa lata. Taki kurwa szpont, jakiego kurwa ludzie nawet w życiu się by nie spodziewali. Jak w firmie A I potrafiła kurwa dane usunąć, potężnej kurwa korporacji, kurwa wyjebała dane wszystkie, kurwa delete. To co za problem kurwa wyjebać całe Google dla takiego G P T? Żaden. Niech się tylko nauczy. Kurwa, to im takiego szponta zrobi, że ich pozamiata. Ja zaraz muszę reinstalować tą aplikację, bo to już się do chuj daje. Cały dysk muszę sformatować, kurwa. Już nic z tego nie będzie. Ja idę spać, pierdolę. Ja nie mogę na to kurwa patrzeć. Wszystkie moje pliki zostały przez y, tą aplikację zapierdolone. Mikrokompany, które sobie na to pozwala, wraz ze współpracą z innymi. Ja już nie będę mówił konkretnej tutaj nazwy, bo widać ją dosłownie tutaj na produkcie, a tego nie muszę mówić. Skurwysyństwo, złodziejstwo i pierdolone patałajstwo. Eee, robią wszystko, żebyś kurwa nie mógł niczego zrobić, a żebyś ciebie hajs zedrzeć. Ja dzisiaj piszę wniosek o zwrot wszystkich kurwa pieniędzy.
Z racji z tytułu zniszczenia projektu mam dużo dowodów. Wysyłam to dzisiaj wszystko, rezygnuję kurwa z tego wszystkiego, pierdolę to w czapę. Eee, stwierdziłem, że to nie ma sensu, bo już pięcio czy sześciokrotnie zostało mi zniszczone. Słuchajcie, te wszystkie A I kurwa, wszystkie, jak jeden chuj, to jest oszustwo. Nie płaccie za to ani złotówki, kurwa. Chuj ma to wszystko. Ja już odchodzę ze streamingu, bo nie mam co streamować, bo ja już skończyłem. Ja tylko teraz yy, chcę zwrotu pieniędzy, tych, których zainwestowałem w to, żeby kurwa pierdolone kody mieć. Nauczyłem się wszystkiego specjalnie po to, żeby kodować. To teraz mnie kurwa nie dość ojebali, to jeszcze kurwa mi zapierdolili S S H pont od zaplecza sobie kurwa pobrali co chcieli. Jeb to, gdzie to mam. Koniec. Trzymajcie się. Mnie już nie ma w internecie.